Chcielibyśmy Tobie podziękować, drogi Ojcze, za wszystkie próby, które na nas spadły, które dopuściłeś i których też byłeś inicjatorem. Ponieważ każdą z nich przeszliśmy zwycięsko, z korzyścią dla nas. Dzięki tym próbom umocniliśmy się i wzrośliśmy w wierze. Staliśmy się mężni i dzielni i wzrosło nasze zaufanie do Ciebie. Nie tylko wyczytaliśmy z Twojego słowa, ale realnie doświadczyliśmy Twojej mocy, przechodząc przez próby. Więc możemy śmiało powiedzieć, że znamy Ciebie nie tylko ze słyszenia, ale z doświadczenia. Więc, Panie, modlimy się teraz o wzrost w wierze. Modlimy się o to, aby nasze zaufanie do Ciebie było większe. Żebyśmy mieli tą pewność, że jesteś z nami w każdej sytuacji. Tej małej, tej średniej i tej dużej. Także, Panie, dziękujemy Ci za to wszystko. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Amen.